Cześć wszystkim, Angel six six six, Tester Gier z tej strony, a ja dziś wam pokazuję grę, którą możecie mieć, ale właściwie już jej nie możecie kupić. Zaciekawiłem was? Więc słuchajcie, Sega kiedyś miała taką fantastyczną serię gierek. Golden Axe to się nazywało. Mega kozackie beat'em up, czyli chodzona nawalanka, jak widzicie. I wygląda na to, że pracowali nad kolejną już czwartą częścią, bo na P C-tach są trzy części do e, kupienia. To są to dosyć stare gierki, bo to takie lata e, końcówka dziewięćdziesiątych, początek dziewięćdziesiątych, to wtedy powychodziły te gry. E, żałuję bardzo, że nie wyszła. Natomiast mega szacun dla Segi, że coś, co było chociaż w jakiejś tam części gotowe, że dali to, udostępnili za darmo. Jest to klasyka gatunku. Dla mnie wspomnienia niesamowite. I cóż wam mogę powiedzieć? Pewnie będziecie zaskoczeni, jak wam powiem, że właśnie już przeszedłem połowę tego. Tak, połowę, dobrze słyszeliście. Przeciwnicy niestety, jak widzicie, nie są zbytnio inteligentni. No ale to jest tak zwane bardziej demo technologiczne niż właściwie gra. Chociaż wielki, wielki szacun, że... A, spóźniłem się. Że dali to do zagrania, że można sobie w to zagrać. Bo jak się zaraz przekonacie, no produkcja jest mega króciutka. A, znowu za późno. Właściwie można, powiem wam, przejść całe to demko naciskając tylko lekki atak. No ale ja nie chcę tak grać, prawda? Z bareczka można ładnie podciągnąć przeciwnika, jak się trafi. <laughs> O, ten chyba jest skubańciuch odporny, no dobra. No to wykośmy ich jak trzeba. No i słuchajcie, zbliżamy się do finalnej batalii. O, tak jeszcze nie miałem.
Ale cóż, zawsze miło się ich wycina. Kurde, wiedziałem, że zrobiłem źle. Ale chyba tu jest się w ogóle nieśmiertelnym, albo mi się tylko tak wydaje. Dobra, już idę tam w lewo, żebyście więcej widzieli, spoko. Znaczy w prawo. Dobra, idziemy walczyć tu. Jakiś byczor patrzy tutaj na nasze poczynania. A, był szybszy, niestety. A, gej. Coś pięknego. Jeśli myślicie, że z nim zawalczycie, to nie. Wracamy, słuchajcie, do początku. Tada! Golden Axe. Golden Axe Cancelled Prototype. Tak nazywa się ta gierka. Właściwie no, demo technologiczne. Bo, bo ile, kurde, zajęło przejście tego, nie? Moment. Chwilunia raptem. E. Ja cię chciałem tu ładnie urżnąć, główkę upierdzielić, a ten co? No i z... zachciało mi się bawić z nimi. Czy mi się wydaje, czy ja wyszedłem w jakieś dziwne miejsce? No, lekko jakbym za mapę wylazł. Cóż, przeciwnicy, jak widzicie, różnią się właściwie tylko kolorem i wytrzymałością. Ale czy to komuś przeszkadza? O ty, kurde, tam na górze? Dobra, spadam od was. Ups, nie zdążyłem. Drobne problemy animacyjne się zdarzają, no przecież to jest tylko takie demko, tak? Ale powiedziałem wam, że możecie tą grę, nazwijmy to tak, mieć, natomiast już jej nie możecie kupić. I tak, w sklepie Steam, jeżeli jej nie macie w bibliotece, no to już jej nie znajdziecie. Natomiast zrobię wkrótce materiał, na którym wam pokażę, jak chyba około czterech czy pięciu e, gierek można dodać sobie do biblioteki. Gierek, no pozycji. Sami zobaczycie, co to będzie. Różne gry z różnych gatunków.
Mm. Wydaje mi się, że za to bana chyba na Steamie nie można dostać. Ja generalnie większość tych gierek legalnie e, zdobyłem. W sensie jak były rozdawane. Ale ponieważ wyczytałem, że można je mieć, no to czemu miałbym wam nie powiedzieć, jak je zdobyć, prawda? Lubię się dzielić różnymi informacjami z wami, więc dokończę zaraz to demko, wyrżnę znowu tych wrogów. Słuchajcie, bardzo ważna jeszcze informacja, jak włączycie sobie mm, tą pozycję, to trzeba sobie ręcznie ustawić klawiszologię, bo niestety jak nie macie podpiętego pada, to nie pogracie. Więc zanim klikniecie na play, to po prostu trzeba ustawić klawisze odpowiedzialne za walkę. Niestety tylko za walkę, bo e, blok czy też magia nie działają. No co z tego, że tam na górze, jak widzicie, są do zebrania, no jak, znaczy do zebrania, jakby do użycia rzeczy, jak tego nie ma tak faktycznie. No kurczę, daje to maksymalnie frajdy dużo. Chodź, zginiesz tu na środku. Aaaa, tak. No i tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ja uwielbiam gatunek takich chodzonych napierdzielanek. Golden Axe, a cancelled prototype, czyli anulowany prototyp. A ja przypominam, Angel six six six, tester gier. I wkrótce wjeżdżają kolejne materiały, w tym, jak wam obiecałem, informacja, jak zdobyć tą grę, bo zamieszczę wszystkie w jednym. Specjalnie już nie dodawałem tego, także potem będzie jakiś inny materiał, a potem wjedzie króciutki materiał z dodania sobie tych gierek. Pozdro dla wszystkich, siema.